Dzień dobry, szanowni państwo, czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare, którego nie było bardzo dawno, a jest z paru względów. Przede wszystkim nowy sezon, o którym wam nie mówiłem, a w zasadzie Battle Pass i drobne, a w zasadzie ogromne przecieki odnośnie trybu Battle Royale, a z drugiej strony kolejne, bo już trzecie wyzwanie ASUS R O G, w którym to musiałem wygrać określoną liczbę spotkań w trybie gry Cyberatak razem z zespołem. Także, moi drodzy, o tym sobie dzisiaj opowiemy. Pamiętajcie o ocenieniu materiału, zasubskrybowaniu kanału, przygotujcie sobie herbatkę, kawkę, zawołajcie dzieci. Zaczynamy seans. W tle, tak jak wspomniałem, będzie leciało wideo z rozgrywek z Cyberataku, o którym wcześniej wspomniałem, do którego za chwilkę sobie wrócimy, w ramach oczywiście wyzwań. Natomiast to, co nas najbardziej chyba dzisiaj interesuje, to coś, co zostało w zasadzie pokazane trzy bądź też cztery dni temu na Reddicie i to, że sam tryb Battle Royale do Call of Duty Modern Warfare, tego najnowszego z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zostanie dodane, było gdzieś tam w kuluarach wiadome od dłuższego czasu. Pojawiały się większe przecieki, pojawiały się przecieki mniejsze, no a ostatnio pojawiło się coś, czego już raczej negować w żaden sposób nie można, bo jeden z użytkowników, konkretnie Nateberg trzy, pokazał w zasadzie całą mapę. Pokazał mapę, w której to, na której mapie albo jest zawieszony w powietrzu, tak mi się przynajmniej wydaje, w każdym razie z powodu jakiegoś dużego buga został on bezpośrednio w tą mapę, mówiąc brzydko, włożony, wsadzony. Sam bug, jeżeli jesteście ciekawi, polega na tym, że w trybie Spec Ops, w momencie, w którym spawnujecie się w samolocie, wywala buga i możecie oglądać całą mapę, która jeszcze nie <laughs> została w żaden sposób pokazana ani zaprezentowana. Prezentuje się ona tak, jak aktualnie widzicie. No, mapa jest spora, jak na sam tryb Battle Royale i co ciekawe, Battle Royale w Call of Duty Modern Warfare ma być podobno produkowany przez studio Raven Software. Także sam Battle Royale będzie robiło inne studio, a I W będzie mogło skupić się na multiplayerze oraz na Spec Opsach. Do tego, jeśli wierzyć przeciekom, na samej mapie będzie około piętnastu tak zwanych zonów z sześcioma, siedmioma najważniejszymi miejscami na mapie, takimi jak bank, apteka, sklep z bronią, policja, czy też na przykład straż pożarna. Co podobno najciekawsze i tak szczerze mówiąc nie chce mi się w to wierzyć, sam Battle Royale ma być zdolny do udźwignięcia dwustu graczy w trybach solo, duosach oraz w składach. Jeśli faktycznie tak ma to wyglądać, to będzie to totalny, totalny majchem. W trakcie samej rozgrywki podobno będziemy mogli wybierać sobie perki, bądź też je zbierać, armory, no i oczywiście lutować wszystkie miejscówki. Wieść gminna niesie, że ma to być tryb darmowy. Jeżeli będzie, wiadomo, ma szansę odnieść sukces, no bo jeśli darmowe, to więcej osób może zagrać. Proste. Między innymi dlatego Battlefieldowo piątkowy Battle Royale nie odniósł sukcesu.
no bo był schowany za paywallem. To w kwestii ewentualnego Battle Royale'a. Dajcie mi znać, co myślicie o tym, co powiedziałem. No czy po prostu w dalszym ciągu uważacie, że hype Battle Royale'owy jest wart po prostu roboczo godzin. Natomiast teraz przejdziemy sobie szybko do cyberataku i do tego krótkiego omówienia tego, co w zasadzie robiłem przez ostatnie dwa dni. Może nie ostatnie, ale jakoś tydzień temu, powiedzmy. Moi drodzy, miałem wyzwanie wygrać dziesięć, piętnaście albo dwadzieścia spotkań właśnie w trybie cyberatak razem z całym zespołem. No i powiem wam, że udało się i nie było to aż tak trudne, jak myślałem. Na samym starcie cyberatak. Co to jest konkretnie za tryb gry? To tryb gry, w którym wy oczywiście walczycie przeciwko zespołowi przeciwnemu, ha, przeciwko zespołowi przeciwnemu, fantastyczny influencer. I macie w zasadzie dwie opcje, aby wygrać spotkanie. Gramy do pięciu, to jest dosyć ważne. Natomiast jeżeli chcecie wygrać, możecie albo wszystkich wyeliminować, po prostu ich zabić, albo podłożyć bombę i później tej bomby bronić. Co najważniejsze i co wyróżnia przede wszystkim ten tryb od innych, to to, że można się podnosić. Można się podnosić, no w zasadzie każdy może to robić, każdy jest w pewnym zakresie medykiem, tak? Każdy przeszedł szkolenie medyka bojowego. W związku z czym można sobie obrać dwie taktyki, albo kutabanić na respie, co wiele osób robiło i czekać po prostu, aż ktoś weźmie pakę i wtedy ją podłoży, przez co wy możecie się po prostu obronić i wybić wszystkich, albo przejść do kontrataku, grając po prostu jak zwykły deathmatch, co zauważyłem, że zdecydowana większość, gdy graliśmy w meczach w lobby, robiła. Nie wiem, z czego to wynika, czy z tego, że część graczy może nie jest przyzwyczajona do grania jakiegoś bardziej P T F O w Call of Duty, co nie jest żadną obrazą, bo nie o to chodzi. Wiadomo, że Call of Duty to jest zajebisty arkadowy shooter, w którym się strzela i o to przede wszystkim chodzi. A z drugiej strony, to co powiedziałem, teraz w ogóle się nie dodaje, bo przecież wszelkiego rodzaju tryby e-sportowe w Call of Duty o gruby hajs wymagają współpracy, czyli P T F O tak zwanego. No nie wiem, może po prostu w trybie jest coś nie tak, że ludzie jednak traktowali go jako deathmatch, albo problem był troszkę innej natury. Mianowicie, w momencie, w którym siedzieliśmy w jednym teamie, w pięć osób, wszyscy razem, po prostu nie było w zasadzie sytuacji, w której jakieś spotkanie byśmy przegrali. Oczywiście udało mi się zrealizować to wyzwanie na dwadzieścia wygranych. I w zasadzie było to jedno z najprostszych wyzwań, jakie dostałem, aby w ogóle je zrealizować, bo już sam fakt, że graliśmy w parę osób i komunikowaliśmy się, nie ukrywam, były to kozaki, bo był to między innymi Sierra, ja, tak, <laughs> oraz parę innych osób, po prostu już komunikacyjnie nadrabialiśmy pewnego rodzaju braki, które miały drużyny przeciwne, chociaż nie ukrywam, jak trafił się pewnego rodzaju taki sweaty five stack tryhardowy, to mieliśmy bardzo, bardzo ciężką przeprawę. I co ciekawe, zdecydowanie częściej będąc w five stacku, czy tam ogólnie w całej drużynie na jednym serwerze, łączyło nas oczywiście do drużyn faktycznie bardziej wymagających i można było przyjmować jakieś założenie, że tamte ekipy też są wszystkie razem w lobby. Ale tak jak mówię, ogólnie bardzo przyjemne doświadczenie, natomiast, co też fajne i ciekawe dla was, w przyszłym tygodniu będziemy albo w środę, albo w czwartek robili ostatnie wyzwanie z High Stylem, na które was bardzo serdecznie już zapraszam. Będziemy grali dwa na dwa razem z jednego miejsca i będziemy musieli wygrać spotkania trzy, sześć albo dziewięć z rzędu, także to będzie ciekawe, ale o tym was jeszcze oczywiście będę informował na Facebookach. W każdym razie już was na nie zapraszam. No i ostatni, trzeci temat dzisiejszego odcinka, czyli największy w historii Call of Duty darmowy drop, darmowa zawartość dla wszystkich. Tak jest, moi drodzy, nowy sezon, a co się z tym wiąże? Battle Pass. Wszystkie gry teraz mają Battle Passa, no i Call of Duty również musi go mieć. Z jednej strony chyba dobrze, bo część rzeczy jest za darmo, chociaż nie wszystkie. A jeżeli akurat jesteśmy przy rzeczach za darmo, to Battle Pass jest darmowy do dwudziestego poziomu, czyli będziecie robili różne rzeczy, będziecie grali, możecie zdobywać nagrody, możecie zdobywać skiny, różnego rodzaju broni i tak dalej, i tak dalej, za darmo do dwudziestego poziomu, a ogólnie Battle Pass ma poziomów sto, czyli jeżeli chcecie kolejne osiemdziesiąt, to musicie zapłacić. Co więcej, macie też możliwość pominięcia od razu darmowych dwudziestu poziomów, nie grania, zapłacenia za nie i za dodatkowe osiemdziesiąt, czyli tak naprawdę kiedy zapłacicie dwa czterysta, czyli więcej, dostaniecie osiemdziesiąt z dwudziestoma już odblokowanymi. Nie wiem w sumie po co, skoro Battle Pass chodzi o to, żeby odblokowywać. To jest cała przyjemność w tym odblokowywaniu, przynajmniej dla mnie. No ale tylko was informuję, jak to aktualnie wygląda. Ale żeby nie było, oczywiście Battle Pass nie wiąże się tylko z różnego rodzaju opłatami, ale z darmowym kontentem, z darmową zawartością, z darmowymi mapami, no i z karabinami, z tym, czym strzelamy. I jeżeli chodzi o pierwszy sezon, to mamy, moi drodzy, trzy mapy. Crash, Vacant oraz Shipment. Takież to mapy w tym pierwszym sezonie będą pokazane. Do tego dwie nowe mapy do trybu gry Gunfight, Atrium oraz Cargo i jedna duża, ogromna mapa na wojnę naziemną. Jeżeli chodzi o bronię, to pierwszą z nich jest RAM siedem, jedna z dwóch, jest to karabin szturmowy typu Bullpup, tak jak chociażby A U G, ci battlefieldowcy, którzy grali w czwórkę chociażby na pewno kojarzą, czyli magazynek za mechanizmem spustu, no i Holger dwadzieścia sześć, który jest po prostu L M G-kiem. Do tego również dochodzi nowy tryb gry Reinforce, czyli taka hybryda pomiędzy dominacją, znajdź i zniszcz, czy też Search and Rescue. Co ciekawe, i teraz już o tym mówię, na pewno wszystkie karabiny i bronie są za darmo, natomiast część z tych rzeczy, a część, o których nie wspomniałem, będzie dodawana sukcesywnie w trakcie sezonu pierwszego. Nie jest tak, że Wszystko zostanie rzucone o tak, już, po prostu. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się wam spodobał. Pamiętajcie o wyzwaniu w przyszłym tygodniu. Może być ciekawie, z H S M bardzo się lubimy, wiąże nas wielka, cudowna przyjaźń. Także wpadnijcie, będzie fajnie akurat przed świętami. No i pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.